Już pod koniec roku trafi do nas Assassin's Creed Valhalla, w którym seria w swojej nowej er pe gowej formule, zaraz po starożytnym Egipcie i Grecji, ma nas zabrać do świata wikingów dziewiątego wieku. I tak się składa, że właśnie mieliśmy okazję pograć trzy godziny we wczesną wersję gry. Zamiast jednak dzielić się z wami wrażeniami w ramach takiej typowej zapowiedzi, spróbujmy dziś czegoś innego. I też dajcie znać w komentarzach, czy taka formuła materiału wam odpowiada. Zapytaliśmy was bowiem na Facebooku o to, czego chcecie się dowiedzieć o grze. Zebraliśmy najciekawsze pytania i uwagi i postaramy się na nie odpowiedzieć, albo przynajmniej do nich odnieść, jak na przykład do tego komentarza.
Nie mam pytania, mam prośbę. Niech odpowiada ktoś, kto ograł Origins i Odyssey. Najlepiej U V.
No okej, drogi Krzysztofie, dobrze, niech będzie. Jest więc z nami U V, który też grał w udostępnione demo. Lecimy więc z pytaniami, bo jest tego całkiem sporo. Jak będzie przedstawiony wątek współczesny?
Nie przypominam sobie sytuacji, żeby kiedykolwiek w historii przed premierą, kiedy ogrywaliśmy naprawdę mały fragment, był pokazywany wątek współczesny i tutaj też go nie było. W ogóle nie było opcji wyjścia z Animusa, więc poza tym, że to będzie kontynuacja historii Laili, to nie wiemy o tym absolutnie nic.
W jakim stopniu Valhalla to faktycznie nowy produkt dający poczucie nowego doświadczenia, a w jakim Odyssey z kilkoma modyfikacjami i w innym otoczeniu?
To jest generalnie ciężki temat, bo jeszcze parę lat temu wszyscy narzekali, że Assassin się nie zmienia i zjada własny ogon, że zmian jest niewiele, że te modyfikacje są mało istotne. Dokonana została rewolucja w Odysei już bardzo mocno i Valhalla jest kontynuacją tej drogi. E, są nowości, no, w, w, w postaci minigierek. E, została zmodyfikowana nieznacznie walka, ale jest bardzo podobna do tego, co było. Pojawiły się różne takie rzeczy mm, dodatkowe, typu jeżeli atakujemy fort. Nie myślcie o tym w kategoriach tych fortów, które czyściliśmy w poprzednikach, bo e, czegoś takiego w ogóle nie widzieliśmy w tym, w tym demie. Tylko po prostu atakowaliśmy miejscówkę wroga, którą kończyła walka z bossem i tam była nowość w postaci walki taranem. To znaczy, że bohater mógł po prostu przesunąć się do tarana i niszczyć bramy. Trzeba było to robić jednocześnie z likwidowaniem wrogów, którzy są obok, bo nie wiadomo, kiedy my byliśmy zajęci pchaniem i szarżowaniem z, z taranem, też próbowali nas zabić, więc trzeba było od czasu do czasu tego taranu odejść i po prostu pozabijać tych wszystkich ludzi, żeby nam nie przeszkadzali. Więc yy, krótko, yy, nie widzę w tym powtórki z rozrywki na zasadzie, że to jest po prostu jakiś reskin Odysei, ale z drugiej strony no nie da się jednak y, zupełnie odejść od tych podstaw, które zostały wytyczone w tych dwóch poprzednich grach i ta gra jest bardzo do nich podobna, po prostu.
Czy dalej przeciwnicy są gąbkami na pociski? Czy walka się trochę zmieniła? Czuć jakiś progres względem poprzedniczki?
Tak, są gąbkami na pociski, w ogóle tam jest y, ten sam feeling walki, to znaczy jeżeli mamy mocniejszych miśków, to walimy do nich dłużej, jeżeli to są słabsi wrogowie, no to wiadomo, że możemy ich załatwić bardzo szybko. Są mini-bossowie, są bossowie, co ciekawe już w tym demie walczyliśmy z bossem, który miał po prostu pasek, e, tak jak w tradycyjnych grach akcji, powiedzmy na przykład, nie wiem, w God of War.
I pojawił się, pojawił się przeciwnik z płonącym mieczem, co pewnie zostanie kilka razy podkreślone i w tekście, i na naszym streamie, który po prostu będziemy rozkładać asasyna na czynniki pierwsze. Ale generalny feeling walki jest bardzo podobny. Nie odczułem żadnej radykalnej różnicy w stosunku do tego, co było w Odysei. Czyli Wiedźmin po prostu uniki i walenie, ile fabryka dała z, z okazjonalnym strzelaniem z łuku lub tylko ze strzelaniem z łuku, bo oczywiście można też tak grać.
Czy parkour się jakoś znacząco zmienił? Jest mniej automatyczny niż w ostatnich częściach? Bardziej jak w starszych odsłonach?
Ja już w recenzji Originsów narzekałem, że ten, ta zmiana w kwestii parkouru, a właściwie zmiana w, w podejściu do wspinania się samo jako takiego, że można się wspinać praktycznie wszędzie. Nie, nie ma, nie ma takich blokad, że po prostu e, gdzieś dostajemy bloka na zasadzie, że nie możemy wejść, bo wiemy, że tam nie możemy wejść, ponieważ, nie wiem, ściana jest płaska. W Originsach to było nawet w, w, pewnym, w pewnej kwestii absurdalne, bo widzieliśmy bardzo wysoką, powiedzmy, górę, klif, po prostu wbiegaliśmy na niego i posuwaliśmy się do przodu. To jest to zrobione podobnie, chociaż y, mam takie wrażenie, że trochę jednak popracowano nad tą kwestią, bo były takie miejsca, zwłaszcza w tym forcie, który był atakowany, gdzie nie dało się wejść tak prosto do góry. Na zasadzie, jeżeli u góry byli strzelcy, których trzeba było po prostu usunąć, żeby mieć święty spokój, to nie wystarczyło wbiec na pierwszą lepszą ścianę, żeby się do nich dostać. Ale w, w, na przestrzeni całej gry nie umiem tego e, określić tak dokładnie, ale wydaje mi się, że to będzie bardzo podobnie wyglądać. Przynajmniej na tę chwilę.
Czy można poczuć ten klimat, jakby się grało Ragnarem albo Lagertą podbijającymi Anglię? Oczywiście wiem, że to nie dokładnie ten okres, no ale...
W ogóle kwestia wikingów e, jest dla mnie bardzo trudna, bo ja jestem ogólnie fanem i kultury nordyckiej, powiedzmy wikingów. Ja nie uważam, że Wikingowie to jest dobry serial. Jak już miałbym wybierać, to powiedziałbym, że Ostatnie Królestwo jest lepszym serialem niż Wikingowie. O wikingach po prostu, bo jest bardziej osadzony na ziemi. Valhalla idzie w stronę jednak serialu Wikingowie. Czy można się poczuć jak Ragnar? Ja nie poczułem czegoś takiego, że jestem jakimś naprawdę uber, nie wiem, hersztem wioski, wszyscy mnie słuchają, jestem przywódcą jakiejś bandy, dokonuję rajdów. Może za krótko graliśmy, może trochę wyrwanie z kontekstu, bo my jednak rozgrywaliśmy, demo było w czwartym rozdziale. Nie mamy całego backgroundu, nie wiemy, jak wyjechaliśmy, z, jak wypłynęliśmy z Norwegii, nie widzieliśmy wioski w ogóle, bo to jest bardzo istotne. W tym demie, które ograliśmy, nie było wioski, więc szczerze powiedziawszy nie potrafię do końca odpowiedzieć na to pytanie. Na pewno gramy kolejnym generycznym masakratorem, który niszczy wszystko yy, i wszystkich jak chce. I pod tym względem no, ten Wiking jest mocny, ale nie powiedziałbym, że on się jakoś specjalnie różni na przykład od Ale- Aleksiosa w tej kwestii z Odysei. E, powiedziałbym, że jest zbyt podobnie i, i to nie jest komplement dla tej gry, z mojej perspektywy, bo ja akurat Odyse- za Odyseją specjalnie nie przepadam.
Czy serię Assassin's Creed można przyrównać już do FIFA? Wszystko to samo, tylko z lekką modyfikacją?
Nienawidzę takich stwierdzeń, że ta gra się nie zmienia. Ta seria się zmieniała przez lata bardzo mocno.
Problem zawsze tkwi w szczegółach. Jeżeli pogadamy z kimś, kto w FIFA gra na okrągło, to zawsze stwierdzi, że ta gra się jakoś różni. Tak samo jest z Asasynem. To nie jest tak do końca, że w tej grze nie było zmian, te, te modyfikacje były drobne i może dlatego też wyczuwalne głównie przez fanów, bo, bo jednak przez ludzi, którzy w to wtłuką tłukli rok w rok. Tutaj w ogóle tego stwierdzenia nie rozumiem mm, w kontekście tych ostatnich gier, bo, bo mieliśmy w zasadzie do tej pory dwie gry, które zmieniły Asasyna kompletnie. Ja, ja w ogóle nie wiem, dlaczego ciągle powtarzana jest jak mantra e, ta prawda, nazwijmy ją w ten sposób, że Asasyn to jest w kółko jedno i to samo. Nie jest do końca i to jest, dla mnie jest to określenie, które krzywdzi tę grę, krzywdzi serię właściwie. Co nie zmienia oczywiście faktu, że jak Ubisoft się już uczepi jednej koncepcji, to ją po prostu eksploatuje do granic możliwości, bo Valhalla jest tak naprawdę trzecią grą yy, zrobioną w podobny sposób. No, nie da się tego ukryć.
Czy rzucając toporem można odciąć głowę?
Nie zauważyłem takich rzeczy. W ogóle, powiem szczerze, nie zwróciłem jakiejś specjalnej uwagi, a zwracam uwagę na takie rzeczy, na jakieś odcinanie kończyn czy tak dalej. Generalnie zabójstwa są brutalne, bo to nie przypominam sobie, żeby, tego było, żeby to było w Odysei, ale ktoś, kto ma ją na świeżo, może mnie poprawić, więc jeśli się mylę, to przepraszam. Ale w, na pewno nie było finisherów e, takich e, na zasadzie, że trzeba było wcisnąć przycisk i nasz bohater, czy tam bohaterka e, zabijała po prostu jakimś efektownym wykończeniem i to generalnie wykonujemy na przeciwnikach, którzy mają bardzo mało energii i już po prostu, nie wiem, klęczą, prawie że leżą, co, coś w ten sposób. Upadli, nie są w stanie kontynuować walki, możemy ich wykończyć naciskając przyciski, po prostu wtedy jest, wjeżdża efektowny finisher i powiem szczerze, że one są brutalne, naprawdę są brutalne.
Chciałbym się dowiedzieć czegoś na temat osad. Jak to wygląda? Czy będzie tak jak w Assassin's Creed trzy albo w Brotherhood?
No to tutaj możemy zamknąć temat, bo w ogóle nie widzieliśmy wioski i niestety przykro mi, nie jestem w stanie kompletnie nic o tym powiedzieć. Nie było nawet możliwości, nie wiem, powrotu do tej wioski, już nie mówiąc o jakiejkolwiek jej rozbudowie. Nawet nie wiem, szczerze powiedziawszy, gdzie ona jest. My graliśmy tylko w regionie wschodniej Anglii, więc który swoją drogą nie, nie, nie był zbyt duży, ale sama mapa jest ogromna. To jest po prostu taka płać terenu, że masakra, naprawdę.
Jak obszerna będzie to część? Ile, wydaje ci się, godzin będziemy potrzebować na jej ukończenie?
To jest ciekawe pytanie, bo Odyseja <laughs> była pod tym względem aż przesadnie duża. Ja mam takie wrażenie, że Ubisoft chciał e, pokazać, że potrafi włożyć masakryczną ilość treści do, do Asasyna i Odyseja aż była, aż, aż normalnie w pewnym momencie już się miało jej dość pod tym względem. E, myślę, że tutaj będzie podobnie. Zadań jest dużo, zwłaszcza pobocznych, jest bardzo mało drobnicy, czyli wszelkich jakichś znaczników i tak dalej. Na kilkadziesiąt godzin to jest zabawa murowana.
Czy można zabijać jednym uderzeniem, czy znowu będzie skrobu skrobu wykałaczką?
Generalnie było tak, że udało się one-hitować gości wszystkich, którzy nas nie widzieli, czyli po prostu ukryte ostrze z, z ukrycia.
Działało tak jak należy, nie było żadnej energii i tak dalej. Niemniej Michał, ja w ogóle tego nie zauważyłem, bo nigdy nie miałem takiego przypadku. Michał grał później jeszcze ode mnie i podobno, jeżeli jest coś takiego, że, tutaj się mogę mylić, bo powtarzam tylko jego słowa, jest coś takiego, że można kogoś nie zabić jednym uderzeniem, ale to nie jest tak, że wtedy wróg nas, yy, powiedzmy, zauważa i tak dalej, tylko mamy jeszcze ułamek, nie wiem, może jakiś sekunda, dwie, na to, żeby wyprowadzić kolejny cios, który załatwia sprawę. To jest taki, trzeba mieć po prostu dobry timing i wtedy chyba czas trochę zwalnia i tak dalej, więc yy, myślę, że tu nie będzie takiego problemu, bo zakładam, zakładam jak to w, w tego typu grach bywa, że jak wiedzie animacja tego wykończenia w tym wykończeniu, to nie wiem, czas się zatrzyma, przeciwnicy nas nie będą widzieć, będzie wszystko ok, ale to ciężko im powiedzieć. Wszystkich, yy, jak, jak wygląda ta kwestia tej minigierki, wszystkich tych przeciwników, których ja zabijałem w, w tym demie, yy, padali z ukrycia na jeden strzał.
Czy animacje postaci w cutscenkach są tak drewniane jak w Odyssey, czy zostało to poprawione?
Uff. Wiecie co? Dla mnie to jest kopia Odysei. Jeżeli komuś się nie podobały animacje, czy w ogóle cutscenki, rozmowy z, z N P C-ami, dla mnie to wszystko wygląda jak, jak w Odysei i to nie jest komplement. Tak samo dialogi są tak samo płaskie, przynajmniej te, które, które widzieliśmy. Kompletnie nie czułem, że uczestniczę w czymś ważnym, tak samo jak w Odysei. Gdzieś to wszystko tak przelatywało przeze mnie i animacje są ok, ale jeżeli ktoś już stawia sprawę tak, że jemu się nie podobały w Odysei i uważa, że są drewniane, to myślę, że tutaj dużej rewolucji w tej kwestii nie będzie. Nie czuć takiego mięsa w tych, w tych animacjach. Powiem szczerze, że lata mijają, czas ucieka, pojawiają się nowe gry, gdzie cutscenki są naprawdę wykonane rewelacyjnie, są odpicowane. Dobrym przykładem jest The Last of Us drugi. Zaczynamy zauważać różnicę, że w tych topowych gierkach triple A-ach nie jest osiągany ten poziom. I to moim zdaniem może być problem. Ale jak ktoś lubił Odyseję, to, to jest dokładnie jeden do jeden, więc, więc i komuś to nie przeszkadzało, okej.
Czy questy poboczne mają jakąś duszę, czy to tylko pozycje do odhaczenia?
Teraz wszyscy próbują e, udowadniać, że e, nie robi się typowych FedExów, że wszystkie questy mają głębię, e, że są rozbudowane, że są podszyte fabułą i ta fabuła jest interesująca. No gdybym chciał skłamać, to powiedziałbym, że tak jest, ale tak nie jest. Właśnie to jest problem, bo oczywiście mieliśmy głupkowate questy, które równie do, dobrze można było skończyć w pół minuty czy tam minutę i nie uważam, że one są jakieś wybitne, ale tak jak mówię, oglądaliśmy naprawdę kawałek gry. To, co widzieliśmy, jeśli chodzi o questy poboczne, no nie napawało optymizmem. Były raczej to proste rzeczy, faktycznie była jakaś tam fabuła, dialogi i tak dalej, ale no, no nie, nie.
Nie pytam nawet, czy są znajdźki, bo z pewnością je dodali, ale czy mają jakikolwiek sens i wnoszą coś ciekawego do rozgrywki?
O, są, są.
Tutaj wszystko zostaje w rodzinie, ale co ciekawe, bardzo mi się podoba, bo, bo pewnie, nie wiem, czy ktoś o to zapyta, ale od razu powiem, świetnie jest zrobiona mapa, bo w Asasynach zawsze był taki problem, że jak mieliśmy za dużo, powiedzmy, pootwieranych regionów i nie wiem, weszliśmy na wszystkie wieże widokowe, czy tam punkty widokowe i pojawiają się nam te znaczniki, to szczerze powiedziawszy, można było dostać pierdolca, bo tego po prostu było za dużo. Tutaj zrobiono to kapitalnie, to są takie bardzo małe punkciki, które się świecą określonym kolorem, bo w ogóle te wszystkie takie rzeczy poboczne są podzielone na trzy grupy i nie będę wam dokładnie tłumaczył, na czym, na czym polega ta mechanika, ale to ma związek z regionem. I one są bardzo malutkie na mapie, mapa jest cholernie czytelna, świetnie to wygląda. Nie czuć tego takiego przytłoczenia, że nie wiem, otwierasz mapę i stwierdzasz, no co ja mam, co ja mam tutaj robić, nie? Tego jest za dużo. Wybraliśmy się z Michałem do jakiegoś punktu, który tam sobie właśnie świecił ładnie na mapie. Przyjeżdżamy i pojawiła się gierka, minigierka w układanie kopczyka y, z kamieni. Nie wiem, jak ktoś był w Skandynawii, przypuszczam, że w Polsce też to jest popularne, to na trasach na przykład górskich, takich szlakach turystycznych, bardzo często można spotkać takie kopczyki. To tam wiadomo, że tam człowiek szedł, bo w Skandynawii to różnie z tym bywa i e, zwłaszcza gdzieś tam na północy. I to jest taki ślad obecności, że ktoś tam był jednak, nie? I my stawiamy takie kopczyki w tej grze, więc to się momentami wydaje no idiotyczne, no ale no są rzeczy fajne do zrobienia, jakieś na pewno y, będą rzeczy strasznie zapychające czas, typu układanie jakichś wzorów, właśnie składanie tych, tych kamieni, no i no, jak to w Asasynie, no.
Czy będzie można palić kościoły?
Mm.
<laughs> Taki rozmarzony.
Chciałbym, żeby ta gra, jeżeli ktoś się decyduje na pewien rodzaj settingu, na pewien rodzaj e, osadzenia gry w jakimś, e, w jakimś okresie historycznym, żeby, żeby ta gra była realistyczna, w, na ile mogłaby oczywiście być. Jeżeli e, dla wikingów świątynie e, były niczym tak naprawdę, bo oni tam woleli swoich bogów wielbić i tak dalej i uważali, że wiara w jednego Boga e, nie ma żadnego sensu i gardzili tym i tak dalej, i grabili te świątynie, to ja nie widzę powodu, dlaczego tak miałoby nie być w tej grze. Obawiam się jednak, że tutaj jak zwykle zwycięży tak zwany zdrowy rozsądek i, i rzeczy, które mogą się komuś nie spodobać, po prostu ich nie, nie będzie w tej grze, bo na tę chwilę y, odpowiedź na to brzmi, pytanie brzmi nie. Nie. Nie widziałem, żeby można było palić kościoły. W ogóle nie widziałem, żeby można było cokolwiek palić w tej grze, więc yy, nic się nie da tak, tak formalnie, nie wiem, zrównać z ziemią, przynajmniej nie dało się w demie. Niemniej chciałbym, właśnie mój problem główny z, z Valhallą jest taki, że chciałbym, żeby największa zmiana w Asasynie polegała na tym, że ta gra zostanie mimo wszystko jednak osadzona e, mocno na ziemi, ona będzie stała na ziemi. Ja wiem, że są w tej grze elementy fantastyczne, przecież gram w nią od jedynki, tak?
Rajskie jabłka, cuda na kiju. Mnie to wszystko pasuje. Ale zamiast płonących mieczy wolałbym faktycznie brutali, którzy po prostu robią totalny,
Rosbirdol.
nie wiem, w wioskach, które napadają, tak? Że, żeby mi ta gra pokazała prymitywnych, nie, w, oczywiście nie w, pe, w pejoratywnym tego słowa znaczeniu, ludzi, którzy nie, nie boją się niczego i po prostu jadą e, na pełnej i dokonują po prostu rajdu, który, po którym nikt go nie jest w stanie przeżyć i tak dalej, i tak dalej. Obawiam się, że takich rzeczy w tej grze nie będzie, przynajmniej nic na to nie wskazuje, że będzie. Jak rozmawialiśmy o, o, o Valhalli w redakcji, ja użyłem takiego porównania, że to są mniej brudni wikingowie. Czyli o ile jeszcze w Wikingach na przykład mieliśmy takie sceny, gdzie, które były dość takie mocne, powiedzmy, to tutaj tego jednak e, nie widziałem. Możliwe, że to będzie w cutscenkach, możliwe, że na przykład jakiś kościół spłonie w cutscence, nie wiem, ale nie jestem w stanie tego stwierdzić po, po demie. Ale nie widziałem niczego takiego, co mogłoby spowodować, że ktoś mógłby się obrazić. Jak wiemy, w dzisiejszych czasach można się obrazić o wszystko, o, nie wiem, o zabijanie ludzi innego koloru skóry, o kwestie religijne, więc po prostu twórcy gier starają się być w, w swoim podejściu bardzo uniwersalni i starają się przede wszystkim yy, yy, nie robić jednego, nie przeginać. Więc myślę, że tu też jakiejś przeginki nie będzie w tym, w tym rozumieniu tego wszystkiego.
Czy można głaskać koty?
Zabicie mnie nie wiem, ale wydawało mi się, że Michał głaskał psa, ale nie jestem tego e, absolutnie pewny. W wszystkich ostatnich grach Ubisoftu udało się robić takie rzeczy, więc nie widzę powodu, dla których nie miałoby tu być inaczej.
Czy wszyscy mają brody?
Nie, no, nie, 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 absolutnie nie. E, wiadomo, że do powiedzmy tych ludów północy przylgnęło, że każdy z nich, tak jak te słynne hełmy z rogami, tak? Wiecie, jak to jest. Jak widzę wikingów w serialu Wikingowie, którzy walczą, idą do walki na gołe klaty, no to trochę, no, wydaje mi się to śmieszne, no ale to ma jakiś tam też przynieść efekt, pokazać, że, nie wiem, ci wojownicy są naprawdę nieustraszeni, nie boją się niczego i nawet, nie wiem, nie, nie zadbają o to, żeby, żeby się ubrać odpowiednio, zmniejszyć ryzyko po prostu zgonu na polu bitwy, tak? Prawda historyczna w takim, w takim kontekście nie ma wielkiego znaczenia, po prostu ma być efektownie. Tak samo jest w kontekście wyglądu wikingów w Valhalli. Oni mają fantazyjne stroje, oczywiście pełno jest bród, warkoczy, tatuaży, to, tego jest naprawdę sporo, ale nie powiedziałbym, że są to wszyscy bohaterowie. Na pewno będzie łatwiej odróżnić yy, Skandynawów od yy, ludzi, którzy po prostu mieszkają na tych terytoriach, bo oni raczej nie wyglądają w ten sposób.
Jak bardzo twórcy inspirowali się Wiedźminem trzy i jeśli tak, to jak bardzo to czuć i widać?
Nie, nie porównałbym tego do Skellige, ponieważ pamiętajcie, gra rozgrywa się w Anglii. Po prostu na terenie dzisiejszej Wielkiej Brytanii. E, Nie ma tam takich, nie wszędzie są takie landszafty jak, jak na Skellige. Gra jest cholernie ładna, ma świetne oświetlenie. W ogóle mówię tutaj wyłącznie o projekcie lokacji. Ubisoft zawsze był w tym dobry i tutaj też dowozi. W ogóle bardzo fajnie to wygląda w, w ruchu. Zakładam, że na filmikach tego jednak nie, nie da się poczuć, zwłaszcza jeszcze to wszystko w, z odpowiednią muzyką. No, kapit-, kapitalne wrażenie to robi. Wiedźmina to ja widzę gdzieś indziej w, w, w tej grze. Widzę go przede wszystkim w tym, że nie da się po prostu ukryć i można zaklinać rzeczywistość, bo faktycznie Wiedźmin nie zrobił pewnych rzeczy pierwszych, ale ewidentnie Ubisoft inspiruje się mocno trójką. Dodanie dialogów, walka na, z tym unikiem, to wszystko jest bardzo płynne. Doszło, w pewnym momencie była nawet taka sytuacja, że po prostu myliłem przycisk uniku. Po prostu mam już gdzieś tam w, zakodowane w głowie, że unik <laughs> jest pod, pod kółkiem na padzie i, i, i po prostu robiłem nie ten ruch, co trzeba, bo nie robiłem tego uniku, musiałem się po prostu koncentrować na tym, żeby robić ten unik w trakcie walki.
Okej.
E, moim zdaniem bardzo podobna jest e, ta gra do Wiedźmina.
Okej, to podsumujmy i małe pytanko ode mnie do U V. Czy będzie to po prostu dobra gra? Czy masz coś do dodania na koniec?
No, nie będę was okłamywać, be-, zagram w to. E, jest to gra, która idealnie mi leży po prostu pod względem kulturowym. Wygląda ładnie, bo naprawdę wygląda ładnie. Wiem, wiem, że można się odnosić do, do tych lików i tak dalej, ale Ubisoft pewne rzeczy zawsze dowozi, a przede wszystkim dowozi wizualiami, jeżeli chodzi o świat. Myślę, że eksploracja tego, tej, tych krain będzie naprawdę czymś przyjemnym. Czy dobrze się to w to gra? Najmniej mi się podobały sekwencje walki, więc zakładam, że będzie ich sporo. Najmniej mi się y, zawsze w Asasynach podoba brak asasyna w Asasynie. Y, mam takie wrażenie, że tutaj go będzie mało, mimo że mamy ukryte ostrze. Raczej będę grał y, po cichu. Nie będę próbować się angażować do, w otwartą walkę, ale nie wyobrażam sobie, żebyśmy, żeby się dało w tej grze tego uniknąć, bo tutaj są po prostu mechanizmy, które są wprost zrobione pod, pod walkę taką tradycyjną, a ten atak na fort, czy atak na zamek jest doskonałym tego przykładem. Gra się poprzednia świetnie sprzedała i Ubisoft też zauważa, nie wierzę, że nie sprawdza takich rzeczy, jak została gra odebrana, co się o niej mówi, więc też nie chcą przesadnie czegoś zmieniać, co przyniosło im sukces. Jest to naturalna kolej rzeczy, jeżeli się robi tego typu gry, które wychodzą bardzo, no mówiąc szczerze, szybko, rok po roku, czy tam, tak jak w przypadku Valhalli, jednak dwa lata. Nie będzie to jakiegoś takiego wielkiego skoku jakościowego i zmian spowodowanych tym, że proces wydłużył się o kolejny rok, nie wierzę w to. Mnie się poprzednia odsłona serii średnio podobała i muszę to powiedzieć od razu, bo to determinuje trochę to, jak odebrałem Valhallę. Strasznie podobał mi się świat. Uważam, że ta gra będzie bardzo klimatyczna. Prawdopodobnie będzie mieć najlepszy albo jeden z najlepszych soundtracków w historii tej serii, co ma duże znaczenie, bo będzie po prostu lepiej odbierana w kwestii klimatu, ale nie da się jednak uciec od porównań z Odyseją i to jest dla mnie problem. Z drugiej strony ktoś, kto uwielbiał Odyssey, będzie raczej zadowolony z tego, bo gra generalnie odbiega W małych detalach od, od poprzedniczki, ale nie jest to totalna zmiana koncepcji. Ewolucja, a nie rewolucja.